Pachną dobrze, ale po czterech miesiącach pachną jeszcze lepiej.
Utrzyma?
Czemu jestem taki niski?
Nie.
No okej.
Ostatnio ja mam po prostu dłuższe nogi.
Dzień dobry, ja do siebie tu jeszcze tylko, to mój dziennik taki pokładowy. Michał, jestem z ciebie bardzo dumny. Już siedem dni spośród trzydziestu twojego wyzwania bez cukru. Trzymasz się bardzo dzielnie. Na szczęście to w ogóle nie ma wpływu na twoje humory, życie, zdrowie i małżeństwo, prawda?
To był głupi pomysł, dlatego że ja po prostu nie jadłam dużo słodyczy wcześniej, więc to, że ich nie jem teraz, nie wpływa jakoś super specjalnie na mnie. Natomiast nasze małżeństwo wisiało na włosku już parę razy, więc nie jest łatwo. Send help.
Ale ja się cieszę na, na Instagramie, ja jestem was ba- bardzo dumny też, że dołączają e, dziewczyny i nie, jeden chyba mężczyzna również ze mną do tego wyzwania.
jedenaście osób jest.
jedenaście osób razem z nami, no z tobą dwanaście.
Czyli ze mną dwanaście?
Nie ma to w ogóle przełożenia na nic dobrego, co was spotka, ale jestem z was dumny.
To jest nieprawda, cukier naprawdę szkodzi. A szczególnie taki ze słodyczy, bo
Naprawdę? Ja się czuję zmarnowany. A jeszcze jak umyłem twoim żelem, e, który ma oliwkę e, do ciała, włosy, to już całkowicie myślę, że <laughs> jestem zrujnowany.
to był żel do ciała. Pa- patrzyłeś, że tam jest napisane żel do ciała, a nie szampon do włosów?
W każdym razie dziś Monika pełna energii, ja bez cukru. Zauważmy. Jakby nie YouTube, to w ogóle nie ma sensu moja egzystencja chyba już bez cukru. Tu się ożywiam.
Ale ja cię wolę spokojnego, naprawdę. Teraz te wszystkie memy, gdzie jest jeden pies spokojny i drugi pies, który za nim skacze, nagle mają sens dla państwa, prawda?
Ja myślę, że mają sens, prawda? Ja myślę, że jakiś pokład ostatni cukru w moim organizmie się właśnie uaktywnił. A dzisiejszy odcinek jest o dżinsach.
O niepraniu ich.
E, i o niepraniu dżinsów. W każdym razie ja nie wiedziałem o historii dżinsów, bo się okazuje, że tego się nie da sprawdzić w stu procentach, skąd one się wzięło.
Z dżinsów miały być robione namioty dla poszukiwaczy złota i się okazało, że te namioty są takie super wytrzymałe i że można by z nich zrobić dżinsy. W Stanach. Chyba w jednej z moich pierwszych książek o historii mody o tym czytałam. Teraz wiesz, nie sprawdziłam tego dokładnie, ale myślę, że, że, że coś w tym jest.
Dlatego mówię, że to nie jest jednoznaczne, bo zrobiłem research. To jest merytoryczny kanał, wiadomo. Sprawdziłem to, że to dotyczy gorączki złota i poszukiwaczy złota i ogólnie klasy robotniczej, która tam biegała, jechała, no i musiała mieć coś z porządnego materiału, żeby się to nie rozpruło, jak klęczeli nad rzekami, przesiewali.
Wycierało, jak oni klęczeli też, nie? Na tych kamieniach.
To jest ciężka, ciężka robota. Levi Strauss z panem właściwie Jacob Davis zapoczątkował to i powiedział, no kurde, trzeba jakieś spodnie zrobić albo jakiś ciuch, żeby to się nie przecierało. I wszedł w spółkę z Levi Strauss, tak mam napisane, sobie zrobiłem notatki nawet.
A to Levi Strauss co robił?
tysiąc osiemset siedemdziesiąty trzeci. On chyba się zajmował, już miał jakąś tam fabrykę swoją dzianinową, tak jak ty i mi Complete.
Przede wszystkim oni wpadli na to tam, że jak to się nazywa, te guziczki tu, te nity, właśnie.
Mhm. Nie są nity?
Te nity powodują, że w tych kluczowych, newralgicznych miejscach to się po prostu nie rozłazi. I oni to nawet chyba później jakoś próbowali opatentować. I Levi Strauss to chyba dalej jest jedna z kluczowych marek na rynku jeansów. Zresztą, jak pana dżentelmena, dlatego sobie tak tu wyszukuję i oglądam, bo nie da się już bardziej amerykańsko e, jeansowo wyglądać jak z Teksasu. Czy jeszcze się da?
Eee, jeansowa koszula, jeansy, e, brązowe botki i amerykański uśmiech, nie? Bo on jest taki opalony i taki super amerykański.
Tak, on jest bardzo...
I to on powiedział w wywiadzie, że się nie pierze jeansów.
Tak, you don't wash your denim. Jeszcze tak ładnie mówi, tak jest cały, cały jeansowy, zawsze jest taki super odprasowany jeansowy i zawsze tam pani go na Wall Street spotkała i mówi Chip, bo jak się mógł inaczej nazywać C E O Levi Strauss niż Chip?
Taki czysty, odprasowany.
And, and if you talk to real denim aficionados, they will all agree you should never put a pair of jeans in the washing machine.
On mówi, że nie ma nic przyjemniejszego dla człowieka niż to, jak tu się przecierają te jeansy w charakterystyczny dla was sposób i one się robią wtedy unikalne.
Unikalne się robią.
I my tego nie chcemy prać. My nie chcemy ich zniszczyć. To jest taki jakby odcisk, chciałem powiedzieć dupy, palca, nie?
No bo na pewno na tyłku też jakoś specyficznie e, przecierają, w zależności od tego, jak się ruszasz, jak, jak mówisz, jak siedzisz.
I oczywiście, że to sprawdziłem. I się okazuje, to co ci mówiłem, co podtrzymało trochę nasz związek jakąś ciekawością, którą zasiałem w tobie, że F B I, ten odcisk i to, jak się równomiernie dżinsy przecierają, dlatego Chip mówi, że to jest unikalne, dlatego dżinsy są tak fajne, denim, że F B I w pewnym momencie używało odcisków i tego, jak się na spod, jak się spodnie...
<laughs> Aż ty mi dzisiaj macasz.
Przepraszam, F B I używało tych przetarć na tyłku i na dżinsach, to jak się to rozchodzi do ścigania przestępców, ale adekwatnie do odcisków palców. Bo się okazuje, że to jest unikalne.
Że naprawdę to jest unikalne, jak się przecierają te spodnie, pewnie też zostają też jakieś ślady, nie prochu na nich i tak dalej.
Tak. I chłopa znaleźli po tym, w jaki sposób się jego dżinsy przecierają. I używali tego przez dłuższy czas.
Ciekawe.
Niesamowite, dziękuję ci.
<laughs> To akurat było ciekawe. Przyznajcie, dajcie znać w komentarzach. Moim zdaniem to było ciekawe. Ale co z tymi Japończykami? Bo mówiłeś, że w tym samym czasie, jak, jak te dżinsy zostały wymyślone, to...
Jest... Tak.
Nie, Włosi, nie Japończycy.
Chodziło o to, że dlatego mówię, że to jest, bo oczywiście Wikipedia jest jaka jest, więc jak sobie to przeczytałem na Wikipedii, to tam w ogóle to jakby jest dwutorowo, czyli i ten Levi Strauss, i ten David sobie tam robili w Ameryce, więc oczywiście, ponieważ to była Ameryka, to marketingowo to zrobili dużo lepiej niż Europejczycy.
Poza tym dżinsy to jest symbol Ameryki, nie?
Tak, kowboje, Lucky, Lucky Strike'i i na koniach w ogóle.
Jak kowboje, tak, koleś na Marlboro, nie?
O tak, to jest legendary.
Lucky Luke.
Marlon Brando.
On też nosił Lewisy, Levi'sy.
Uważam... No, Levi'sy, ale Marlon jest uważany i jeszcze James Dean za ikony jeansu. Wracając do tego, się okazało, że w miejscowości, która się nazywa Genoa we Włoszech i we, franski, we, we francuskim Nimes, Też tam chyba w tysiąc nawet siedemsetnym którymś tam roku już wymyślili ten taki... Spe- Uwielbiam się dotykać e, przez jeans, to jest jakieś niepokojące uczucie. Taki splot, bo to jakiś jest taki specyficzny splot i to barwienie tej tkaniny. Oni sobie to tam wymyślili dużo wcześniej niż ten David i tak dalej. Ale właśnie nie wiadomo i dlatego ty mówiłaś, że jest... Zresztą my mamy zbiorową świadomość.
Tak, no rozmawialiśmy o tym, że w tym samym czasie bardzo często ludzie w różnych y, miejscach na świecie wymyślają to samo, bo w tym momencie właśnie ludzkość jest na to gotowa. Ja ostatnio czytałam o takich badaniach na małpkach, że jak małpki na jednej wyspie się czegoś nauczą, to tysiące kilometrów małpki na innej wyspie już to też potrafią. Czyli jest coś takiego jak kolektywna świadomość i przekazywanie sobie w gatunku e, pewnych informacji. Czasem się kłócimy, kto był pierwszy, kto to wymyślił. To trochę pokazuje, że pomysł mogą mieć różne osoby w tym samym momencie. Ten, kto lepiej ten pomysł wykona, kto lepiej ten pomysł rozpromuje i sprzeda, do tego ten pomysł jakby de facto, de facto należy.
Sprzeda.
No i na pewno coś w tym jest, nie? Ale z drugiej jeszcze albo z trzeciej nawet strony też możemy się zastanawiać, czy dobra, czy pomysł to jest wszystko. Nie wiadomo, które dżinsy są lepsze. Jedne będą, pewnie dla jednych to z Włoch będą lepsze, dla innych Lewisy będą lepsze, a dla innych jeszcze inne jakiś, jakaś inna marka będzie lepsza. Ale ważne jest to, że właśnie w takiej kolektywnej świadomości i pewnie też potrzeba o tym decyduje, nie? Że jest jakaś potrzeba na świecie.
Ogólnie nie było ciuchów dobrych dla klasy robotniczej, no.
Nie było ciuchów dla klasy robotniczej.
Które się nie psuły od razu i to była potrzeba i prędzej czy później, bo to tak wszyscy mówią właśnie, że jakieś nazwisko i jakby nie to nazwisko dwa tysiące lat temu, to nigdy byśmy do tego nie doszli. No doszlibyśmy, bo była taka potrzeba i tylko akurat splot zdarzeń sprawił, że Davis i Levi Strauss.
Wcześniej czy później ktoś by do, ktoś by do tego doszedł. A to co było z tymi Japończykami? Jezu, ja pamiętam, że on mi coś powiedział o tych Japończykach i nie pamiętam.
Z Japończyka, w każdym razie jeszcze kończąc, bo, bo to jest bardzo ciekawe, a my tu bardzo, bo takie mamy merytoryczne treści. Mówią mądrzy ludzie, że idea i pomysł to jest dwadzieścia procent, a wykonanie tego, realizacja, marketing, sprzedaż i w ogóle wszystko to jest osiemdziesiąt procent.
Wykonanie pracy, tak?
Tak.
Bo ktoś może wam powiedzieć, no ja też miałem taki pomysł.
Wspaniale polećmy na Księżyc.
Super.
Byłem pierwszy.
Zrób to. <laughs>
<laughs> Okej. Z Japonią chodziło o to, że najdroższe dżinsy, i też to oczywiście sprawdziłem, są w Japonii.
Mm.
Tak jak Tak jak bardzo ciekawa, bardzo ciekawy odcinek o kawie Jamaica e, Blue, który tu miałem e, wcześniej.
Pogubiłam się w ciekawostkach, przepraszam.
Też e, ona jest konsumowana w Japonii głównie i przez to jest bardzo droga, bo w Japonii ogólnie jest drogo, a oni mają jakieś psychopatyczne, jak moje, e, przekonanie i dążenie do detali. Ręcznie barwią, gotują, prasują, dziergają te dżinsy i one po prostu tam są najdroższe jak się tylko da. Ale wszystko jest ręcznie i podobno są najlepsze. Ale nie wiedziałem o tym.
A wiesz, wiesz ile kosztują?
dwa tysiące dolarów. Droższa niż ja przywykłem w Pepe Jeans lub w moim ulubionym, pięknie brzmiącym Dondup. I to nie jest żadna reklama, bo sobie sam kupiłem.
Dondup. Chyba się mówi, chyba właśnie.
Dondup brzmi lepszy.
Ale dondup po polsku brzmi lepiej. To są dżinsy, które Michał kupił w Mediolanie. Wcześniej nosił masz takie ja.
Ja tak będę sobie chodził, a ty będziesz to opisywać. To jest takie, wiesz...
Wcześniej miał takie jasne i teraz kupiliśmy ciemniejsze.
Bo faktycznie one mają super kształt.
One mają super kształt, uwielbiamy i się nie psują, bo ich nie piorę.
Są... Dobra, ja też jestem w jeansach. Mam jeansową kurtkę, to jest moja kurtka Wranglera, ja nie wiem ile lat temu kupiłam, wydaje mi się, że cztery pięć, ale kiedyś w Ochniku mi się wydawało, że kupiłam swoją mm, ramoneskę i przyszłam tam i mówię, że ja mam tutaj kartę stałego klienta, bo ja kupiłam ramoneskę Pie- pięć lat temu, a pani mówi, ale my pani nie mamy w systemie, więc to musiało być minimum <laughs> dziesięć lat temu.
Panie, ale to było na komunie.
Jak weszła moda na oversize'owe kurtki, to tylko we Wranglerze była. Kocham ją i w sumie faktycznie mm, piorę ją raz na pół roku, nie, nie piorę jej częściej. Prezentujemy, prawda?
Tak, prezentujmy, prezentujmy nasze dżinsy.
Ja sobie kupiłam je ostatnio.
Czemu jestem taki niski? No okej.
Ja mam po prostu dłuższe nogi, to jest ta, ta kwestia. I one są takie asymetryczne tutaj. Są to dżinsy firmy Agoldi. Są super miękkie, naprawdę. Są z organicznego dżinsu, więc ekologiczne i tak dalej. Dzisiaj mi się śniło, głupia dygresja, poznałam właścicieli Agoldi, bo oni kupili sobie apartament w Krakowie i ja to zobaczyłam na Instagramie i do nich napisałam, ja noszę wasze dżinsy, poznajmy się.
Już piszę gdzie Agoldi, z jakiego to kraju?
Nie mam pojęcia, ale wiesz, no po prostu i, i, i tak.
Agolde? Premium Denim Label Dedicated Setting Standard Advanced Directional Denim.
Teraz to są zdecydowanie moje ulubione dżinsy, a moją drugą marką ulubioną są moje dżinsy Isabel Marant. Ale uważam, że Zara też robi całkiem dobre dżinsy, ponieważ dają dużo stretchu i one są wtedy rozciągliwe i nie cisną.
A moje dżinsy, które, które jak się poznaliśmy pierwszy raz na zakupach, to ty mi zakupi- nie zakupiłaś, tylko powie- kazałaś mi kupić Pepe Jeans.
To były Pepe Jeans, mówiliśmy już, tak.
One są dobre? Jakbyś tak miała zrobić pięć właśnie najlepszych...
Nie wiem, dawno, dawno nie wiedziałam, jakie mają Pepe Jeans, ale wcześniej, jak dużo chodziłam z klientami na zakupy, z facetami, to Pepe Jeans bardzo lubiłam. Bardzo lubiłam. Jakiś czas temu też pracowałam trochę dla Wranglera właśnie i oni też mają fajne jeansy i dobrze przeszkolonych sprzedawców.
Czy jak to się... Levi Strauss?
No to są te klasyczne pięćset jeden, nie? Są dziewczyny, które w nich wyglądają dobrze, ja jakoś nie wyglądam w nich specjalnie.
A propos tego prania, bo to nie jest tak, że nie pierzemy ich w ogóle. Pierzemy je wtedy, jak już są absolutnie upaprane.
<laughs> Jak śmierdzą.
To jest właśnie ciekawe, bo one...
Nie śmierdzą. Dobre dżinsy, one nie przesiąkają.
Te... Nie, one dobrze pachną.
One naprawdę nie, nie powinny przynajmniej e, tak mocno przesiąkać, chyba że jest to smażona cebula i czosnek w kuchni twojej mamy.
To prawda, albo twojej, ale co ciekawe, one tak samo...
To w kuchniach naszej mamy nie, nic się nie utrzyma.
One po miesiącu pachną dobrze, ale po czterech miesiącach pachną jeszcze lepiej.
Kiedy byliśmy w Mediolanie?
Wspaniale, trzy miesiące temu.
Ale ty w nich też dużo nie chodzisz, bo ty w, w dresach poginasz.
Ja w nich dużo nie chodzę, mam dwie pary jeansów tylko, ale są bardzo porządne. I okazuje się właśnie, że jak się je pierze, no to nie wiem, my pierzemy raz na cztery miesiące, trzy? No coś takiego, nawet dłużej, dużo dłużej.
No.
Jezu, jeden, Pepe Jeans praje, praje dwa razy. To może trochę dłużej.
Michał w ogóle nie lubi prać rzeczy, to jest inna rzecz.
Yy, oszczędzam sobie, okej? Ale chodzi o to, że właśnie jak się je wypierze, to się cały ten odcisk tyłka i te dystynktywne rysy Psują. Jeans po prostu się psuje. Ja nie wiedziałem w ogóle dużo o ubraniach, więc mi zdradziła różne tajniki. I są ludzie, którzy wkładają właśnie do lodówki jeansy.
Z zamrażarki.
Ja do zamrażarki. I zrobiłem research, że to niby bakterie niszczy i w ogóle, że to wtedy się wyciągnie i są takie świeże, odświeżone.
Odświeżone, no.
I one są owszem odświeżone przez chwilę, ale, ale z-, tak, zrobili badanie i ogólnie rzecz biorąc temperatura, temperatura w lodówce, w zamrażarce nie jest aż tak ekstremalna, więc ba-, więc bakterie, które są na ludzkim ciele, są w stanie też przetrwać w minus piętnastu, dwudziestu, więc de facto z punktu widzenia mikrobiologii nic to nie daje absolutnie.
Bo są zimne. Żeby zabić te bakterie.
Jezu, jakim jestem researcherem, aż sam sobie gratuluję. Sprawdziłem, bo nie wiedziałem, kto to zrobił, ale zrobiono taki prawdziwy, jak na Uniwersytecie Jagiellońskim, gdzie bardzo ładnie uczysz. To tam też zrobiono w dwa tysiące jedenastym student mikrobiologii nie prał jeansów piętnaście miesięcy i sprawdził, czy kultury bakterii na nowych jeansach, jak je założysz zaraz pierwszego dnia i zdejmiesz, jakie są w porównaniu do tego, jak chodzisz piętnaście miesięcy.
Te same.
I się okazało, że są te same. Niczym się to nie różni, nazywa się chłop, bo sprawdzili mi tylko w jednym artykule było jego piękne nazwisko, Josh Lee, student mikrobiologii.
Może był opracony przez Lee.
A nie ma... Masę jest artykułów i tylko w jednym, bo to wszyscy mówią student, microbiology student, ale nigdzie nie, nie ma wzmianki o miłym, miłym, miłym chłopcu. Ja znalazłem, że się nazywa John Josh Lee. Josh, dziękuję ci za to.
Nie wiem, bo z tym, z tym, z tym praniem jeansów to mam wrażenie, że tak na fleje teraz wychodzimy trochę.
Nie musimy prać.
Nie myślisz tak?
Monika, Jezus, <laughs> nikogo nie znam bardziej uzależnionego od prania nieustannego niż Monika. To jest coś fantastycznego, bo ty tak lubisz prać. Mamy te pralki, suszarki, sobie suszysz i pierzesz, ja to sobie uwielbiam. Cały czas pierzesz, więc nie, po prostu dżinsy są specyficznym bardzo produktem, więc dżinsów nie pierzemy.
Tak, ja myślę, że one są specyficzne. Mało tego, one są gorsze po praniu. O ile większość rzeczy jak wyciągasz z prania i one są takie miękkie i przyjazne i pięknie pachną, to dżinsy są twarde, potrzebują parę dni, żeby wrócić do... do...
Tak, i w ogóle jest...
I, I rekomenduje się właśnie, że jak są jakieś plamki czy coś, żeby to ścierać na bieżąco.
Tak.
I znowu, jeśli chodzi o ekologię, to ponieważ produkcja jeansów jest bardzo trudna dla środowiska, to jeśli chodzi o y, odzież, to jeansy zużywają najwięcej wody. Do produkcji jeansów się zużywa najwięcej wody. To raz, a dwa, że ponoć jak się pierze, niestety bardzo zanieczyszczają y, środowisko. Do myślenia, bo przecież nosimy to cały czas przy skórze. Więc jeżeli te barwniki zanieczyszczają środowisko, to przecież one też przenikają przez skórę. Teraz się nad tym zaczęłam zastanawiać.
Dlatego odpowiedzią na to jest denim jeans z Japonii, bo on jest naturalny, natomiast one kosztują jakoś gigantycznie dużo.
No tak, no i właśnie te dżinsy, dżinsy organiczne, nieprodukowane z bawełny organicznej, nieprodukowane masowo też są, też są odpowiedzią, czyli sprawdzanie tych wszystkich, tych wszystkich certyfikatów. Ale tak, można to sprawdzić. Moim zdaniem naprawdę można to sprawdzić, bo ja kiedyś faktycznie wrzucałam raz w tygodniu dżinsy do prania.
Wydłużam ten czas. Nie sądzę, żeby to były aż cztery miesiące, bo ja jednak mi różne rzeczy spadają.
Um, umówmy się, nie chodzimy w dżinsach cały czas, więc to, żeby nie było. Ja zresztą nie muszę się tłumaczyć, bo to jest mój kanał. Jak ty mi to powiedziałaś pierwszy raz o tych dżinsach, to mnie zafascynowało, dlatego nasz związek dalej kwitnie. Ale w każdym razie ja byłem przyzwyczajony, że się pierze wszystko cały czas, non stop, bo nasze mamy wzajemnie prały wszystko non stop. Jak tylko było to raz użyte, no to od razu...
No i mamy odpowiedź, czemu ja tak ciągle piorę.
Tak, więc Monika też, to jest naturalne, że się cały czas pierze.
Mamo, pozdrawiam.
I, i właśnie z tymi jeansami jest tak, że akurat w ich przypadku niedobrze to dla nich działa. I jak widzicie, research poprzedzony badaniami powoduje, że to de facto... I sam przecież C E O Chip od Levi Strauss mówi, że on nie pierze spodni, tylko właśnie...
Tylko od razu ma nowe. <laughs>
I to jest dla was kierunek. On sobie punktowo wybawia, wybawia, wie, wie, wywabia, wie, że wy, wy, wywabia sobie...
Bywa jasne. Pewnie dostaje każdy nowy model we wszystkich kolorach i po prostu jak są brudne, to je wyrzuca.
sobie Ja, ja, ja widzę, ja widzę, jak Chip przychodzi właśnie z Wall Street ze spotkania i wiesz, tu ma plamkę i bierze od plamę, że sobie tak punktowo to tutaj pierze, jak on to mówi.
Ja w ogóle myślę, że bardzo fajnym rozwiązaniem akurat są jeansy vintage, nie?
Wspaniały Chip.
Żeby kupić z drugiej ręki.
Tak.
To, to akurat moim zdaniem większość modeli nie wychodzi z mody.
A jak ktoś popełni przestępstwo i go będą szukać nie tego, bo tego, co przedtem nosił te portki?
Nie sądzę, żeby w Polsce byli aż tak zaawansowani w tym szukaniu.
Nie, w Polsce jesteśmy na etapie yy, dobry, zły.
Źle mu z oczu patrzy.
<laughs> Źle mu z oczu patrzy.
Na pewno rozwiązaniem takim bardziej ekologicznym oprócz, oprócz jeansów organicznych są właśnie e, jeansy vintage. No i tyle chyba, nie? Bo e, no nie pójdziemy w ten, to wyzwanie, że mamy jedne jeansy i, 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 i tyle.
Nie, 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 nie. Nie, natomiast no po prostu obaliliśmy, znaczy ja po prostu zrobiłem research, że dawanie spodni do lodówki jeansów niewiele daje. One się odświeżają przez chwilę, bo jak faktycznie założyłem tu z lodów, z zamrażarki jeansy, to poczułem się, jakbym zjadł dużo, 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 dużo cukru zjadł i dużo kofeiny.
To parę rzeczy się skurczyło.
Mega fajnie, tak.
Jeśli chodzi o takie stylizacyjne rzeczy, mam nie mówić, że coś się skurczyło.
Nie może to jest mój kanał.
Jeśli chodzi o stylizacyjne rzeczy, to tak, do jeansu naprawdę pasuje wszystko, więc jeśli chodzi o tworzenie zestawów i tak dalej, to, to jeansy są super. Po drugie, ten kolor jest uniwersalny dla wszystkich typów kolorystycznych, taki denimowy, więc to też jest super. Ja zawsze rekomenduję, żeby mieć dwie pary jeansów, nie trzeba mieć więcej, naprawdę. Po co więcej jeansów? To jest do...
Chyba że ktoś lubi jeansy.
No tak, ale to jest wtedy już dokładnie to samo, a znowu jakby wpływ na, e, na środowisko, wpływ na nasz portfel i tak dalej jest zupełnie niepotrzebne, bo w sumie jeansy to jeansy.
To prawda.
One się różnią, wiadomo, jakimiś tam niuansami, e, ale jeśli nie kochasz ich całym sercem, no to nie kupuj kolejnych tylko po to, żeby mieć, bo to jest absolutnie bez sensu. Ja pamiętam, że Ja często rekomendowałam jedne dżinsy w szafie, żeby jak one są w praniu, to żeby wykorzystać jakąś sukienkę, jakąś spódniczkę, bo dżinsy są tak proste w stylizacji, że te trudniejsze rzeczy wtedy leżą i czekają na swoją kolej, bo nie ma nic łatwiejszego niż sięgnąć po fajne dżinsy, dobry top, na to kurtka yy, i, i już.
Oczywiście mówimy, bo teraz jak powiedziałeś, że każde dżinsy, bo jak kupię dżinsy w Pepco, to podejrzewam, że one nie wytrzymają, nie będą tak dobre i miłe jak Levi Strauss.
Ty nie znosisz Pepco, ja to odkryłam ostatnio. Ty masz jakąś osobistą awersję do Pepco.
Ja czekam, a... Ja, nieprawda, bo kupiłem tam spodenki do gry, są bardzo dobre. W plażówkę. Ja czekam, aż będę współpracował z Pepco. Wtedy będę mówił, że Pepco jest super.
Nie możesz, nosząc spodnie za dwieście euro, które sobie kupujesz sam, bo lubisz, nagle przerzucić się na Pepco, bo to będzie nieautentyczne.
A, a może chcecie taki odcinek? Może akurat porównam sobie dżinsy. Nie wiem, czy tam są dżinsy, ale mogę porównać te dżinsy i wypiorę jedne i drugie i zobaczymy, co się z nimi stanie w ogóle. I czy ja, i co się tam kurczy, a co nie kurczy. I wtedy byś miał odpowiedź.
Co się kurczy, co się nie kurczy.
Nie, nie rozwija się to. W każdym razie dziękuję wam, że oglądacie to coś, co tu właśnie wypłynęło na ekranie i że mam nadzieję subskrybujecie. Jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, będzie mi super miło.
Ty masz niedługo premierę.
Tak, ja mam premierę swoich prawie jeansów.
Nie dżinsów.
Prawie jeansów.
Premiera nie dżinsów Michała będzie.
Dlatego jak chcecie coś częściej prać, to ja będę miał odpowiedź na to. Bo dres można częściej prać.
Tak, Michał wypuszcza właśnie z Mi Complete swoją linię dresów i t-shirty.
Chcemy być jak Levi Strauss i David też.
Także subskrybujcie kanał, żeby się dowiedzieć pierwsze i pierwsi, bo można, to będą super prezenty pod choinkę.
Dokładnie, nie dyskryminujmy dwóch chłopaków, którzy mnie tu też oglądają.
Pozdrawiam ich bardzo.
Pozdrawiam was serdecznie. Dziękuję chłopcy, że tu jesteście panowie dostojni. I chyba dziękuję wam yy, i po tym wodospadzie wiedzy, który się na was przelał w tym odcinku, tylko trzeba czekać z utęsknieniem na kolejny. Do widzenia.
Do widzenia.